Lepszego czuga! No jak tam polskie kurwy pierdolone śmiecie! Masz, poczęstuj się. Nie dla psa, kurwa! Nie no, żartowałem, poczęstujcie się. Jednego zjecie, spróbujecie, jak to smakuje. A kurwa, nie dla psa, kurwa! Nie dla śmiecia, dla pana to! Nie no, to żartowałem, naprawdę. Tak się tylko wygłupiałem, po prostu czasami lubię się drażnić z ludźmi. Może jeszcze nie dojrzałem do końca. Masz. A, tu dla ciebie pomarańcza, chuju! Tu kurwa dla ciebie pomarańcza, kurwy synu! Ja pierdolę, kurwa! Tu dla ciebie pomarańcza, kurwy synu! Ja wiedziałem, kurwy pierdolone polskie, że jak zobaczycie to... Patrz, kurwa, masz raz? Dwa, to wam kurwa dupy z żalu pękną, pierdolone skurwysyny. U was takie rzeczy to noszą tylko kurwa jacyś tam celebryci i tak dalej, a ja patrzcie, ja mam to, bo jestem kurwa najlepszy, widzicie to skurwysyny? Patrz jakie rolly, rolly kurwa. Pierwsze i rolly drugie kurwa, widzicie to skurwysyny? Mam Rolexy kurwa, mam podkoszulki kurwa, mam majtki, widzicie to kurwy jebane? Patrzcie, to jest najlepszy widok na świecie kurwa. Pierdolę, jestem prawdziwym geniuszem, skurwysyny.